Wielu zawodników, pasjonatów dog trekkingu zawody w Olszynie Lubańskiej koniecznie wpisuje w swój roczny kalendarz imprez.
My otwieraliśmy w zeszłym roku, teraz przyjechaliśmy całym klubem, bo my tutaj klub Owczarka mamy, także całym klubem przybiegliśmy. No już jesteśmy, więc mamy nadzieję, że na drugi rok też się uda i pogoda też dopisze.
Pogoda dopisała, bo nie było gorąco, a taka pogoda dla uprawiania dog trekkingu jest najlepsza, a trasy ciekawe i malownicze.
Nie, trasa była fajna, może troszeczkę zbyt mało dokładna i precyzyjna mapa. Wydaje mi się, że mapy turystyczne byłyby o wiele lepsze niż te mapy wojskowe, bo większość ludzi traktuje to bardzo rekreacyjnie, więc bieganie z mapą wojskową wymaga dużej umiejętności już.
Ale wszyscy zawodnicy dotarli do celu. Start i meta były na Stadionie Miejskim w Olszynie Lubańskiej.
Zabawa fajna, no my lubimy ruch z psem. To jak widać po naszym banerze, po prostu robimy różne formy aktywności, takiej szeroko pojętej aktywności z psem. Są to wystawy, są to pokazy, są to wyszkolenie, jest to dog trekking, są też to spotkania towarzyskie po prostu, tak, żeby miło spędzać czas. Nie jeździmy na ryby, za to biegamy z psami.
To już trzecie zawody dog trekkingu w Olszynie Lubańskiej, pierwszy raz pod nazwą Dog Trekking Pogórza Izerskiego.
Dzisiaj startowało 26 zawodników. Trasy były 25-kilometrowe, 15 i 10 rodzinne.
Z całego regionu poprzyjeżdżali ludzie?
Tak, z całego regionu poprzyjeżdżali. Najwięcej osób przyjechało z Jeleniej Góry.
Na dystansie 25 km wygrał Sebastian Smoleń, 15 km najszybciej przebiegł Jacek Falkenberg, a dystans 10 km najszybciej pokonali rodzinnie Magdalena, Karolina i Krzysztof Wota. Triumfowały oczywiście także psy, które biegły razem ze zwycięzcami. Kolejne zawody w tegorocznym cyklu dog trekkingu Pogórza Izerskiego odbędą się 14 września w Leśnej, 28 września w Bolesławcu i w październiku w Świeradowie Zdroju.